Niech będzie pochwalony Pan Jezus. Dzień dobry, witam Was wszystkich. Dzisiejszy odcinek będzie bardzo specyficznym odcinkiem, bardzo trudnym odcinkiem, ponieważ będę chciał się z Wami podzielić czymś osobistym. Tak przyznam szczerze, że przez 2 dni zastanawiałem się, czy nagrać ten odcinek, czy nie nagrać. Pojawiały się różne myśli, ale stwierdziłem, że jeżeli dzielę się z Wami już różnymi rzeczywistościami będącymi moją codziennością, to stwierdziłem, że tym, co za chwilę Wam powiem, też chcę się z Wami podzielić. Oczywiście na samym początku zapraszam Was do tego, żebyście subskrybowali mój kanał, kliknęli w dzwoneczek, zostawili komentarz i łapeczkę do góry. Pozwoli to nam zwiększyć zasięgi i dotrzeć z tymi materiałami do nowych odbiorców. Oczywiście teraz też pragnę Wam podziękować za to, że jesteście ze mną, że dajecie mi wsparcie w komentarzach, w prywatnych wiadomościach. To dla mnie naprawdę bardzo wiele znaczy i wielkie serducho dla Was. Dobrze, to dosyć tych przydługawych wstępów. Przejdźmy teraz, moi kochani, do tego, co najważniejsze. Pamiętam, że jako dziecko bardzo mocno fascynowałem się ogromną, starą książką, która należała do mojej cioci. Były w niej interpretacje różnych snów, różnych symboli oraz przedmiotów, które pojawiały się we śnie. Można powiedzieć, że była to taka książka sennik w wersji stuningowanej. I nie ukrywam, że będąc małym bajtlem siadałem koło cioci i z zaciekawieniem opowiadałem jej o różnych snach, których byłem głównym bohaterem, po to, aby wyczytała z tej książki, jaka jest interpretacja tego, co jej właśnie mówię. No i oczywiście musiało upłynąć trochę czasu i zwyczajnie musiałem dorosnąć, żeby zrozumieć, że nie każdy sen musi wnieść coś konkretnego do naszego życia, bo przecież każdy z nas przynajmniej mógłby wymienić kilka głupkowatych i bezsensownych snów. Jednocześnie uświadomiłem też sobie, że jest mnóstwo snów w naszym życiu, poprzez które Pan Bóg chce nam coś przekazać, bądź dać nam jakieś wyraziste pouczenie. I tutaj, moi kochani, chciałbym Wam powiedzieć o bardzo trudnym śnie, który miał miejsce w ostatni piątek. O śnie, który jest dla mnie w tym okresie Wielkiego Postu bardzo znamienny. Cała akcja tego snu rozgrywała się w bliżej nieokreślonym miejscu. Nie było to ani żadne pomieszczenie, ani jakaś wolna przestrzeń. Coś dziwnego. Było tam też kilka znajomych osób, ale też nie potrafię teraz w swojej głowie odtworzyć, kim te osoby były. Głównym bohaterem tego snu był ksiądz Piotr Pawlukiewicz. Siedzieliśmy rozproszeni wokół niego, on był zgarbiony, miał problemy z oddychaniem, ale każde słowo wypowiadane z jego ust było niesamowicie błyskotliwe. Był przy tym bardzo uśmiechnięty, mając jednocześnie świadomość tego, że za chwilę umrze. I nagle w tym śnie zachciało mi się płakać i wybiegłem z tej przestrzeni, żeby być samemu, i zaczął się niesamowity szloch. To szlochanie było tak intensywne, że nawet do teraz myśląc o tym mam wrażenie, jakbym płakał śpiąc. To, co jest najciekawsze, to ten płacz nie był spowodowany tym, że ksiądz Piotr umiera, tylko tym, że uświadomiłem sobie, jak ja jestem bardzo słaby, jak ja nie potrafię żyć tak jak on. Ryczałem, bo uświadomiłem sobie, że gdybym był na jego miejscu i pochłaniałyby mnie te wszystkie choróbska I gdybym wiedział, że za chwilę umrę, to z pewnością zacząłbym panikować, a nie z uśmiechem mówiłbym o Panu Jezusie i o tym, jak On jest dobry. I tu mi się przypomniało to, co Pan Jezus powiedział u świętego Łukasza. Córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, ale płaczcie nad sobą i swoimi dziećmi. I mam przekonanie, że Pan Jezus posłużył się snem, posłużył się księdzem Pawlukiewiczem, żeby poprzez ten sen i poprzez księdza Piotra wezwać mnie do nawrócenia, wezwać mnie do tego, żebym zmienił swoje życie, żebym umiał zapłakać nad swoim grzechem. I do tego także chcę Was zaprosić. W tym czasie trudnym Wielkiego Postu, w tym czasie, który jest bardzo specyficzny z racji na koronawirusa, abyście umieli zapłakać nad swoim grzechem, abyście umieli pochylić się nad swoim grzechem i uświadomić sobie, że bez Pana Boga tak naprawdę nic nie możecie. Ale też do tego chcę Was zaprosić, byście umieli się uśmiechnąć i zachować pogodę ducha, ponieważ w konfesjonale Pan Jezus czeka na nas i chce nam wybaczać wszystko. Tak samo mocno tysięczny, dwutysięczny, trzytysięczny, dziesięciotysięczny raz, jak wtedy, gdy przychodziliśmy do Niego z danym problemem po raz pierwszy. Co by nie było, Bóg jest miłosierny. Kochajmy się nawzajem, szanujmy drugiego człowieka i kochajmy przede wszystkim Pana Boga. Pokój!